Cześć, witam na kanale Thyber. W dzisiejszym odcinku będziemy robić questa Broń Zemsty w grze Ghost Recon Breakpoint. Tutaj gramy ponownie z kolegą. To jest stały członek drużyny. W sumie najbardziej lubię tą grę robić w drużynie. Dobra, ściągamy snajpera i wchodzimy na grubo, nie?
Will's dead. Get over it. We still have a job to do. Just shut up, will ya? We'll figure it out.
Shit! Enemy contact! All right, get low!
Hey! Hostiles are attacking us!
Alert! Contact! Enemy contact!
Light those suckers up!
Stay focused!
Dobra, zdejmę wieżyczkę przebijaniem pancerzy.
Zdjęci. Chyba, jeszcze jeden musi być jakiś. Widzę, że jesteśmy cały czas w stanie walki. Nie, już dobrze.
Bo tutaj z tyłu przy helikopterze jeszcze byli.
A, spoko. Dobra, to ja zbieram dane.
Dobra, a ja podprowadzam nam kopter. Wykrywa.
Dobra, akta incydentu, punkt kontrolny Sentinel, raport incydentu w dniu dzisiejszym cywil nieposiadający autorytetu.
Ups, chyba drony lecą. Uważaj.
Oj, no to przerwam.
A nie, to jedzie do nas Behemoth.
Jaki behemot?
No tutaj obok był Behemoth.
No co ty mówisz?
Właśnie strzela do mnie.
Jeszcze te dane wezmę.
Ty, no jedzie do nas, ja piórkuję.
Dobra.
Dane wszystkie zdobyliśmy. No to będzie ciekawa zabawa. Skrzynię tylko zgarnę jeszcze stąd.
Zbieraj, zbieraj, bo on na mnie się wziął. Staram się nie biegać koło helikoptera.
A nie, idziemy grubo z nim, bo wiesz. A tam daleko jest.
Dopadł mnie, ja pierniczę.
<clears throat>
Dzięki.
Uciekaj! Żyjesz? Żyjesz jeszcze.
Żyję, żyję. Skradam się z wyrzutnią do niego.
O, dobrze mi, że wyrzutnie przypomniałeś. To przemieniam ten granatnik.
Ale nawala, rani mnie.
Nie trafiłem.
Dobra, zdjęty. Nie będzie mi przeszkadzał. A, jeszcze najważniejsze. Odepnę ten...
Popsuł helikopter.
Łop. Zjemy coś na odporności. I teraz tak. Te miny wymienimy na granaty MP. Wersja pierwsza. Wersja trzecia. Dobra, masz jakieś ładunki wybuchowe naszykowane? Ja rzucę mu granat MP.
Mam.
Nie zdążę. Masz jeszcze jeden granat? O!
Tak.
Dobra, jestem blisko. Ty w życiu.
Dobra, rzucam mu granat zaraz.
Rzuć, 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 rzuć.
Kurde, nie mogę go wybrać. Nie wiem, czemu nie mogę go wybrać, tego granatu. Dobra, zdejmiemy go chyba z tej snajpery. O kurde, widziałem rakietę. Dobra, zdjął mnie. Strzelałem do niego ze snajperki i w lunecie widziałem, jak rakiety do mnie lecą.
Zasunąłem mu końcówkę z przeciwpancernego. <laughs> Wiesz, ze skilla.
A, bo ty na snajperze jesteś. Dobra, idę pozbierać surowce z niego. O, i od razu zobaczę, czego on tutaj pilnował w ogóle. Jakiś przepis, nie przepis, tylko artefakt jest. Artefakt, ale na wieży powinno być jeszcze, wiesz, to co on pilnował. Informacje jakieś są. Dobra, lecę teraz tam na górę, zobaczę, co tam jest na wieży.
Niektóre ikonki broni się też zmieniły, wiesz? Ten wyrzutnik czujników, no, wygląda teraz inaczej.
A, po aktualizacji, no.
Tutaj nic nie ma.
Może już tutaj byliśmy.
Nie, bo bym miał wcześniej odkrytą... A możliwe? Bo pusta skrzynia jest. No dobra, to następny punkt tutaj jest.
Tylko helikoptera nie ma.
No akurat nie ma. No to podjedzie się tradycyjnymi metodami, tak? To jest, zaraz jest jezdnia i tu chyba jakiś samochód stał. Chociaż w sumie jesteśmy niedaleko, to możemy nawet z buta podejść.
W sumie tak.
Widoki piękne.
Jest jakiś napis, że strefa ćwiczeń, poligon wojskowy.
Nie no, nie będą mi mówić, gdzie mogę iść, a gdzie nie. Dobra, są dwa drony z tego co widzę.
Przypomniało mi się, jak tak powiedziałeś, miałem klienta z gwarancją, jak mu powiedziałem, że nie podlega jego problem gwarancji, to powiedziałem, że nie będą mówić, co podlega gwarancji, a co nie.
<laughs>
Nie mogę tam wejść, zjeżdżam.
Ja też, naokoło trzeba. A ja zjeżdżam prawie na sam dół, kurde.
Pamiętam tę misję. Nie będę ci psuł.
Robiłeś już?
No, nie będę ci psuł zabawy. Idź przodem.
Coś tu pusto jest, podejrzanie. No ale skrzynki za to potwieram. Niedawno byliśmy świadkami śmiertelnego wypadku z udziałem drona. Z powodu tej okoliczności firmy Sentinel oraz Skell chciałyby przypomnieć, iż jakiekolwiek niedopatrzenia w miejscu pracy mogą spowodować urazy śmiertelne. W powyższym przypadku nieuważny inżynier nie zajął się kwestią wielu błędów w swoim nowym oprogramowaniu systemu namierzenia, w rezultacie czego złośliwy program w sposób nieplanowany rozprzestrzenił się na serwerze, trafiając także na strzelnicę. Prosimy pamiętać, bezpieczeństwo jest dla nas kwestią priorytetową. <clears throat> No dobra, tu jeszcze tutaj są dwie. No, widzę, dałeś się wykryć. Gdzie tu jest wejście?
Tu gdzie ja stoję.
Tak? A górą?
No.
O kurde, ile trupów.
Idź, idź.
Oh, crap.
Miłej zabawy.
<laughs> O kurde.
I co, wszystko? Dobra, zobaczcie, co tu jest.
No bo im granacik rzuciłem, jak pamiętam, sam tutaj spadłem i one mnie zobaczyły, to w ogóle nie mogłem za skrzynki wyjść.
<laughs> Bez granatów ani rusz.
No fajne są te, wersja druga, szczególnie długo trzyma te roboty.
Ja miałem jedną sztukę trzeciej tej.
Trzecią wersję?
Tak. Ty co, quest zaliczony. Bo nie widzę, żeby coś jeszcze było.
No. No.
Ale to szybki quest. Dobra. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie. To będzie już koniec odcinka dzisiejszego. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć!